Powiedz lepiej, co teraz będzie z Iorwethem.
To terrorysta, bądźmy szczerzy. Nie będę go wybielać ani okłamywać kogokolwiek. Musi sam zasłużyć na szacunek i być może za kilka pokoleń ludzie zapomną.
Posłużyłaś się nim.
Geralt, Iorweth zabił więcej ludzi niż ty zjadłeś kotletów. Nie jest kimś, kim można się od tak posłużyć. Uwierzył we mnie. I od początku miał pełną świadomość, o co walczymy. To jego wybór.
Ty naprawdę nie rozumiesz, o czym mówię. Nie zauważyłaś tego maślanego spojrzenia?
Walczyliśmy razem za sprawę.
Iorweth zrobi dla ciebie wszystko. Pytanie, co ty zrobisz dla niego?
Dla Scoia'tael zawsze znajdzie się miejsce w wolnej Dolinie Pontaru. A jeśli chodzi o samego Iorwetha, to nie twój interes. W sumie przydałby mi się chłop.
Czas na mnie.
W Vergen będziesz zawsze mile widzianym gościem. A może chciałbyś tam zamieszkać?
Mam inne cele.
Wiem. Żałuję, że nie mam zdolności jasnowidzenia jak mój ojciec.
Czasem lepiej dać się zaskoczyć.